Wypowiedź pana naczelnika Czyronisa, który powiedział, że nie zawsze najważniejsze są pieniądze. Ten pan, który, czy tam pani, która wygrała ten przetarg, z tego co się orientuję, uczestniczył w rozmowie z wicepanią burmistrz bodajże. Były takie rozmowy, w którym on jako przyszedł, jako miał doradzić, podpowiedzieć, tam były takie rozmowy, pani wiceburmistrz, był pan ten pomoc. Dobrze? No nie, no ale w rozmowach takich luźnych, którym pani nawet powiedziała, że tak, no ma pan słuszną rację, bo on oferował nawet w tych pismach, następne, nawet w tych pismach. Teraz pan burmistrz mówi, że jakieś obraźliwe pisma. Dlaczego pan burmistrz nie dołączył do tej uchwały, tej korespondencji, którą wymieniacie między sobą? Wtedy radni wszyscy by wiedzieli, o co chodzi, ale pan nie dołączył tego, bo panu to jest pasuje, bo tam jest merytorycznie wyjaśniane. Zaraz, panie sekretarzu, sekundę. Było mówione, że dla dobra kupców handlujących na tym targowisku, żeby przetarg odbył się jako przetarg ofertowy. Nie, pan burmistrz, czy komisja, nie wiem, czy pana ludzie doprowadzili do tego, że został ten przetarg zrobiony jako licytacja. Pan jest winien temu, że została wylicytowana taka kwota, bo wiadomo, że przy licytacjach to jest nie zawsze człowiek się sugeruje rozumem, tylko nieraz jest podniecenie, nieraz jest, różne są sprawy na czynniki. Z tego, co się orientuję, bo rozmawiałem właśnie z tym panem, pan nie obraża pana w pismach, bo gdyby też pan pismo dołączył, to byśmy się wszyscy przekonali, bo znów pan oszukuje. Tylko było jedno nieporozumienie w chwili przetargu, chodziło o regulamin. Był regulamin czy nie był w chwili przetargu? Powiedziano mu ustnie, są świadkowie, że regulamin zostaje bez zmian. Tak, pani wiceburmistrz? A kto uczestniczył w przetargu? Panie sekretarzu, tak było mówione? Że regulamin zostaje bez zmian. Tak, regulamin będzie obowiązywał jak poprzednio. No trzeba sięgnąć do protokołu, jest to zapisane. I tak jest. Później, gdy zamiast poinformować telefonicznie, że na przykład zostaje podpisana umowa z panem tym, którym wygrał, nie. Napisano mu tam list, wysłano listem poleconym. W ostatniej chwili się pan, bo akurat nie odebrał, nie było go w domu, zorientował się, że ma polecony list. Odebrał korespondencję z poczty, gdzie tylko decydował o tym 2 godziny, bo gdyby odebrał ją po 16, nie zostałby, pomimo to, że wygrał, nie podpisałby umowy i zostałby odrzucony. Wadium, które wpłacił, w kwocie tam 16 tysięcy, nie wiem jakie tam było wadium, nie orientuję się, ale duże, duże było te wadium.
Byłoby zwrócone, ale nie byłoby zwrócone za tydzień, za dwa, tylko to by się ciągnęło kilka dobrych miesięcy. I to jest, proszę Państwa, to jest cały okaz naszej współpracy pana burmistrza z przedsiębiorcami, z ludźmi i tak się odbywają przetargi w naszym mieście. A burmistrz dlaczego teraz chce zmienić tą uchwałę i regulamin? Po to chce zmienić, że jeśli będzie mu niewygodny dany pan czy firma, to w ciągu 2 tygodni wypowiada umowę i komu będzie chciał, czy da Frankowi, czy Iksińskiemu. Tak, panie burmistrzu, chce pan zawłaszczyć radę, to się panu nie udaje, a teraz chce pan mieć monopol na wszystko, że jednym ruchem pan będzie decydował, co w tym mieście będzie się działo. Dziękuję.
Proszę, pani burmistrz.